Kredyty we frankach szwajcarskich, kiedyś popularne, dziś pełne pułapek. Czy nadal warto brać kredyt w C H F? To pytanie zadaje sobie wielu potencjalnych kredytobiorców. Kredyty C H F to były świetne oferty dla osób szukających niższych rat, jednak zmieniający się kurs franka szwajcarskiego sprawił, że dziś nie jest to już tak korzystne. Zmienność kursu C H F sprawia, że kredytobiorcy płacą coraz wyższe raty. Dla niektórych różnice są drastyczne, wzrost nawet o kilkadziesiąt procent. To może poważnie obciążyć domowy budżet. Ale to nie wszystko. Istnieje możliwość odzyskania części kosztów kredytu, jeśli bank nie poinformował o ryzyku kursowym. Dla wielu to szansa na unieważnienie nieuczciwych zapisów. Czy wiesz, jakie są Twoje prawa jako kredytobiorca? Warto poznać swoje możliwości i zadbać o swoje interesy. Nie daj się zaskoczyć rosnącym ratom. Zanim zdecydujesz się na kredyt w C H F, skonsultuj się z ekspertem. Wyślij swoją umowę do nas, a sprawdzimy, czy nie przepłacasz.